Witajcie w trzecim tygodniu wydarzenia Powrót do przeszłości. Ta część wyzwania jest bardzo krótka. Można ją ukończyć praktycznie w kilka minut. Parę zerknięć do komputera i jedna rozmowa z Emitem i to wszystko. Między tegotygodniowymi nagrodami znajdziecie słynną sukienkę Dajni Caliente z TS2 i nadmuchana różowa kanapa. Czekam na czwarty tydzień. Wtedy nagrody będą moim zdaniem atrakcyjniejsze. Z pewnością widzieliście już trailer z rozgrywki w nadchodzącym dodatku. Wciąż męczy mnie to, że to tak naprawdę powinna być aktualizacja do poprzednich dodatków. Ale jestem podekscytowana opcją z poduszką w usługach oferowanych w biznesie. Pojawiła się szansa, że będę mogła w końcu w świecie z wiejskiej sielanki wybudować obiekt w stylu B&B, albo jak ktoś woli urządzać agrowczasy. W połączeniu z rancherskim dodatkiem to będzie mega zabawa. Co do budowania. Oglądając trailer przypomniałam sobie serial Mów mi Cat. Odtworzenie kawiarni z opcją adopcji kotów, a na górze mieszkania cat, to byłoby coś. Garncarstwo i ogrodnictwo razem mogłoby stworzyć idealny sklep ogrodniczy z roślinkami i ceramiką do nich. Pomysłów mam mnóstwo na rozgrywkę i budowanie. Ale nie wiem, czy skuszę się na kupno szybko po premierze. Owszem, są dodatkowe przedmioty, ale jedynym z nich takim unikatowym jest lampa, bo zaokrąglone lejbi już mamy. No i pomniki też. Ostatnio jej wyciągało z mojego portfela kasę. Co wy o tym myślicie? Czy już zamówiliście nowy dodatek, czy kupicie go dopiero w promocji?